Witajcie! W dzisiejszym tutorialu, ostatnim już przed świętami, chciałabym Was zaprosić do wykonania ozdób trochę nietypowych. Dzisiaj nie będziemy używać żadnych drutów, ani szydełek, ani tym podobnych typowych sprzętów dziewiarskich. Natomiast na pewno wykorzystamy włóczki, a więc resztki włóczek, o których mówiłam na niektórych tutorialach, żebyście zostawiały sobie ścinki, ponieważ one nam się przydadzą. Moja dzisiejsza propozycja jest troszeczkę inna. Wbrew temu, co tutaj widzicie, jest mniej pracochłonna. Do tej pracy możecie zaprosić dzieci, członków rodziny. Ozdoby nie są trudne. I tak naprawdę, jeżeli więcej osób się za to zabierze, to bardzo szybko będziecie mieli piękne dekoracje na ostatnią chwilę. Dlatego moja propozycja jest dobra, no tak naprawdę na krótko przed samymi świętami. A poza tym, jeżeli macie dzieci, które Wam przeszkadzają w przygotowaniach świątecznych, <laughs> jest to też dobry pomysł, żeby je czymś zająć. A więc zaczynamy. A zatem, co będzie nam potrzebne? Przede wszystkim włóczki. Mam tu na myśli wszystkie te resztki, ścinki, które żeśmy zbierały podczas robienia różnych projektów, prac, dekoracji świątecznych. Ja mam tutaj wszystkie ścinki, które mi zostały po tych właśnie ozdobach, na które robiłam tutoriale. Oprócz tego na pewno będą nam potrzebne kolorowe papiery. Ja tutaj proponuję, żeby to był raczej brystol kolorowy, który jest po prostu sztywniejszy i na którym te nasze dekoracje będą się lepiej prezentowały, on nie będzie się tak szybko niszczył. Przede wszystkim biały brystol, bo na nim te wszystkie kolorki nasze będą najlepiej widoczne, ale mogą być też inne kolorowe arkusze. Może być, ja mam czerwony, czerwony w gwiazdki, jakiś złoty. Dowolność, byleby tylko nasze włóczki ładnie na tym kolorowym tle wyglądały. Na pewno będą nam potrzebne nożyczki. Jeżeli macie, możecie wykorzystać nożyczki do wycinania takich dekoracyjnych krawędzi. Oprócz tego będzie nam potrzebny brokat. Ja proponuję brokat razem z klejem, to jest klej razem z brokatem, ale jeżeli nie macie, to może być po prostu zwykły klej i do tego po prostu sypki brokat. Może być też brokat w sprayu. Proponuję, jeżeli macie ochotę, można też wykorzystać różnego rodzaju Cekiny i różne rzeczy, które możemy sobie dodatkowo przykleić. Oprócz tego będą potrzebne dziurkacz, kolorowe wstążki, no i oczywiście podstawa, chętne ręce do pracy. Zapraszam, a właściwie zapraszamy. Moi drodzy, a więc możemy zaczynać. Na sam początek bierzemy sobie te nasze kolorowe brystole i wycinamy z nich dowolne kształty, takie jakie sobie życzycie. Ja tutaj już wcześniej razem z Zuzią przygotowałam różne kształty. Mamy, o właśnie, choineczkę, może do góry nogami to nie.
Aha.
Mamy choineczkę, serduszka jakieś, pierniczki, takie serduszka.
Pierniczki. Pierniczki.
Ja tu próbowałam wyciąć z tych nożyczek takich, które wycinają dekoracyjne krawędzie, ale powiem Wam, że tu wycinanie kółka z tego to dosyć ciężko mi szło, <laughs> więc trochę nieładnie wyszło. No ale już takimi nożyczkami takie słoneczko wyszło całkiem fajne. Więc mamy różnego rodzaju kształty i możemy przystąpić sobie do pracy. Wybieramy sobie kształty. Jakie wybieracie kształty?
Ja biorę choinkę, Staszek
Ja
Dobrze.
już sobie wziął.
piernika.
Piernika, pokaż piernika. Dobra, mamy piernika. Piernik jest na złotej folii, to my piernika będziemy obklejać z tej strony, bo tu będzie nam łatwiej. Bo z tej to będzie taki po prostu tył. Dobrze, ja wezmę może sobie...
Ale na tej możemy.
Tak, na tej można, jak chcesz.
Boże,
Bierzemy sobie choinkę, odsuwamy sobie może te, słuchajcie, nasze rzeczy.
rzeczy.
Mojego kółka nie widać. Piernika też nie bardzo widać. Dobrze, i możemy zacząć, ale za chwilę wszystko będzie widać. Jak wykonujemy te nasze dekoracje? Po prostu bierzemy sobie albo klej, albo bierzemy klej z brokatem. Ja wezmę sobie klej z brokatem.
Ja też. Ja też.
To są takie jakby długopisy. I za pomocą tego kleju po prostu robimy sobie dowolne kształty, rysujemy.
To buka 3D.
Możemy wziąć po prostu naszego palucha.
Aha, paluchem można.
Palucha możemy wziąć, rozsmarujemy ten klej. Dobrze, mamy na paluchu trochę tego. No i bierzemy, słuchajcie, te nasze włóczki. Wybieramy sobie coś, co nam się podoba i po prostu przyklejamy. Dobrze, jaki chcesz kolor?
Ja bym chciała żółty. Taki jest świąteczny.
Dobra, to bierz żółty. Oczywiście, jeżeli nam się, znaczy są za długie te, to możemy oczywiście przyciąć sobie te nasze niteczki.
Ja chętnie.
Przyklejamy dowolnie te nasze,
Jak się chce.
jak się chce. Oczywiście jakieś wzorki można powycinać.
Jakieś wzorki można. I tu i trzeba
Możemy się też posiłkować
zielony, zielony, zielony.
klejem na gorąco. Jeżeli coś nam nie wychodzi, to można sobie tu kapkę kleju na gorąco, bo mi się niestety bardziej brokat wycisnął z tubki. Więc można sobie klej na gorąco.
A mi to klej niepotrzebny chyba nie będzie.
Ja mam dużo włóczki, ja sobie wzięłam wielkie nitki.
Będę mogła kolejne zrobić potem?
Tak, możesz. Ja mam akurat duże włókienka i one nie chcą mi się przykleić do...
O. Ja już wiem, co się...
Mi się nie chce wycisnąć.
To weź...
Tobie się nie chce... Dobra, i naszą dekorację możemy sobie wzbogacić jeszcze jakimiś cekinami, ale do tego celu ja już użyję sobie kleju na gorąco.
Dobra.
Właśnie.
Zobacz.
Najlepszy. No i tutaj mamy taką, prawda, włóczkową maziaje, paciaje, takie włóczkowe spaghetti. I możemy <laughs> na koniec, jak to już przeschnie, tutaj gdzieś dziurkaczem zrobić dziurkę i przeplec wstążkę. Ale my na razie poczekamy, aż to wyschnie i bierzemy się za następny.
Moi drodzy, nasze ozdoby są już prawie gotowe. Pozostaje nam tylko zrobić do nich zawieszki. Dlatego bierzemy dziurkacz, bierzemy wstążki. Jedyne, co nam pozostaje, to zrobić dziurkę w miarę na środku. Robimy dziurkę. Gdzieś tutaj jest. Bierzemy sobie wybraną wstążkę, przeciągamy i mamy gotową zawieszkę na naszej ozdobie. I tak robimy z pozostałymi naszymi dekoracjami.
Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Szopie urodzony, żłób mu za kolebkę Cóż jest czym był otoczony, bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Nasze ozdoby mają już zawieszki i są gotowe do powieszenia na choince. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas na wspólnym wycinaniu, klejeniu, posypywaniu brokatem i cekinami.
Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą.
My ze swojej strony chcielibyśmy życzyć Wam wesołych świąt i do zobaczenia!
W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało.